No mój mikrofon nie musi być zostać włączony, więc nie wiem.
A jeszcze raz, musi być klaśnięcie. Siemanko wszystkim. Dzisiaj ekipa Scootive wita was na AveParku w ten piękny majowy weekend. Przedstawmy, z kim jesteśmy, a potem opowiem wam, jaki jest plan na dzisiejsze nagrywki. Po kolei od lewej strony mamy Mariusza,
Witam. Dzień dobry.
Mariusz Pudzianowski.
mamy Bartosza,
To by nic nie dało i tak. Dzień dobry. Dzień dobry.
Mamy Oliwię, mamy Maćka, mamy Alka, mamy Eryka. Zobaczcie, jak on już się uśmiecha do was. On już wie, że jest weekend majowy, że jest dużo pracy, już się cieszy. O to chodzi, mobilizacja. Mamy również Karolinę i tutaj chciałem zaznaczyć, że Karolina niestety ostatnio doznała kontuzji kostki stawu skokowego i nie jest w stanie dzisiaj jeździć i pokazać wam swoich umiejętności, ale też na pewno będziecie ją widzieli. I jest z nami Lena, której dawno, naprawdę dawno nie widzieliśmy, więc teraz poprosimy łapeczkę w górę dla Leny, że wróciła. I teraz ja przejmę kamerę, bo mamy również...
Siemaneczko.
Jest Jan Mączkowski, proszę, żeby wszyscy siadli, bo teraz wam przedstawiam, jaki jest plan na dzisiaj. Ty też również, Jasiu, usiądź.
Mów już, mów, prosimy.
Pierwszy film, jaki dzisiaj nagramy, nazywa się Tailwhip na każdej przeszkodzie na AveParku.
Juhu!
Yes!
Mamy przed nami osiem sekcji, mamy przed nami, mamy przed nami korytarze, pump tracki, więc dzisiaj was troszeczkę wycisnę i po kolei będziemy robili tail whipa na każdej przeszkodzie.
Robimy to!
Zasady są takie, że będziemy robić tail whipa dosłownie na każdej przeszkodzie na AveParku, na każdej sekcji, jest ich łącznie osiem, mamy jeszcze pump tracka i dosłownie wszędzie, na każdym murku, na każdym quarterze, na każdym banku, na każdej nawet rurce, murku i tak dalej. Musimy dzisiaj zrobić tail whipa i Maciek w postprodukcji, komar mi kurwa wpadł do oka. I Maciek w postprodukcji po, tak jakby przez nas, zaliczeniu sekcji, wrzuci zdjęcie tej sekcji i będzie takie piu, sekcja zaliczona i przechodzimy na następną, więc nie ma co przedłużać, lecimy najpierw na pump tracka przed ave. Pump track jest na razie zajęty, więc nie będziemy tutaj klientom przeszkadzać. Zaczniemy sobie od sekcji przed ave, która, przypominam, jest darmowa. Więc jeśli ave jest na przykład zamknięte, a wy jesteście w pobliżu, wpadnijcie chociaż tutaj pośmigać. Tylko pamiętajcie, w kasku, zawsze w kasku. Lecimy, ja robię pierwszy i potem będziemy się zmieniać. Powiedzmy, że ja zrobię whipa na tym murku, tym daszku, tak.
Nie. Nie dasz rady.
I zrobię go na środku.
Nie.
Tak.
Sekcja przed ave Junior. Zaliczona, poproszę teraz o ding. I przechodzimy na pump tracka. Teraz dla was opowiem, jak wygląda kwestia tail whipów na pump tracku. Jedziemy w rzędzie i każdy robi na innej falce na pump tracku. A jak ktoś jest jeszcze wariatem, bo nie będę przeklinał, to robi na zakręcie. Sprawdźmy, czy się da na zakręcie. Da się.
Da się?
Da się, więc robimy to, proszę pokazać.
Da się.
No nagrałem wszystkie.
Wyszło z, wyszło z pierwszej?
No chyba tak.
Super.
Dobra, teraz robię whipa stąd, z tego banku, wjeżdżamy tutaj i robimy dół.
Tutaj jest zaplecze, tutaj nie wchodźcie.
No zaplecze.
Tutaj nie wchodzimy, tam trzymamy paczki i części. I wszystko, i małe dzieci.
Małe dzieci.
Idziemy!
Idziemy wycieczko.
Dobra. Sprawdźmy teraz, kto jest odważny i kto zrobi whipa z lady w sklepie.
Nie.
Tak.
Lecimy na outdoor.
Szczenek już mówił, że idziemy na outdoor.
Czanek mówił.
Będziemy teraz robić whipy na outdoorze. I dajesz razem z moim numerem i wstawia ze mną kiedy.
Yo!
Catchy.
Dobra, zabrakło na tej sekcji ramp, ale mamy jeszcze flat, więc zrobię coś na flacie.
Tak to trzy. Triple.
Triple!
Triple!
<laughs>
Dobra, zróbmy inaczej.
Wyskocz z nogi.
Hamulec.
No i pięknie.
Zaliczony.
Broda średnio fresh, bym powiedział. A mnie wyzywa.
Ale staram się. A ty masz pejsy żydowskie tylko.
A ty? A, nieważne.
A ja się specjalnie dzisiaj ogoliłem dla was. Bam! Milion dolarów.
Lena też się ogoli.
Dobra, powiedzmy teraz.
Elo, pozytywne świrki, jesteśmy już na transferowej i każdy sekatuje swoją przeszkodę pod whipa. Maciek przed chwilą zrobił, zaraz wam zaprezentuję, bo to jeszcze w sumie nie jest na transferowej. Sa- Słucham.
Dobra, ja mam dla ciebie challenge. W, w linii. Whip drop, whip na fali, whip na boksie.
Kurde, whip drop, whip drop, nietypowy trik, dawno nie robiłem.
Let's go, man. I na kłoterze! Wpadnijcie na kosza.
Fajne, fajne, ładne.
Pięknie.
Bo ja nie mogę, dajcie mi K, dajcie mi, o!
Dajcie mi! Dawaj Maciek, whip umbrella.
Janek idzie teraz do toalety i dał mi kamerę i popełnił największy błąd w swoim życiu. Ja mu schowam tą kamerę w gąbkach. S- spadł mi mikrofon. Dobrze, idziemy do gąbek, moi drodzy. Proszę zobaczyć. Będziemy się kampili w sumie na Janka. On nas będzie szukał. To w sumie nie schowam mu go do gąbek, tylko po prostu będę go pokazywał przez jakąś lukę. Tak. Tak, taki właśnie jest plan. Wymyśliłem pomysł, gdzie się schowam. Schowam się tutaj.
Dobra, teraz mnie zauważyli.
Siema, jesteśmy teraz na mojej ulubionej sekcji parkowej, gdzie będę robić dużo fajnych trików. Prezentujemy pierwszy.
Ale ładnie.
Maciek będzie skakał, przewrót w przód z tail whipem, jazda.
Cześć widzowie. Hey whip.
No i pięknie. I tym sposobem zaliczyliśmy wszystkie rampy na sekcji parkowej, lecimy na streetową. No i first tee for the boys. Prawie. No i kozak. Nie dotknął, nie dotknął. Nagrywka była bardzo słabej jakości, ponieważ Bartek Szczęk uderzał mnie tutaj. Sorry. Halo, halo. Przeprowadźmy wywiad.
Dzień dobry, dzień dobry.
Nie trzymaj za mikrofon, tylko tu.
Eee...
Dzień dobry, Włodzimierz Szaranowicz oraz Dariusz Szpakowski.
Dobry wieczór wszystkim. Tutaj z tej strony Max Kolanko. Panie Janku, jak się pan dzisiaj czuje?
Wyśmienicie, nigdy się nie czułem lepiej.
Jest, ale się nie ślizga. Ze streetowej zostało tylko to. I potem przechodzimy szybko na...
Zły pomysł, na maksa zły pomysł.
Pięknie.
Pięknie, pięknie.
No to urodzinowa. I potem ostatnia sekcja. Nie przedłużając, lecimy. To jest u mnie pod domem teraz. Co piątek i co sobotę od godziny dwudziestej czwartej do jedenastej rano. Spawalnia Hardcore Techno, zapraszam was. Ale zapraszam nie, żebyście tam przyszli, tylko żebyście się ze mną złożyli na adwokata, który zajmie się zamknięciem tych placówek.
Nie wie... Nawet kanapa wykorzystana w pełni.
Jest dobrze.
Serwis nie ma problemu, też da się robić triki. Kotek pokaże. <laughs>
Eee.
Dawaj whipara.
Jo! Tylko teraz mała zasada. To, że on to robi, to nie znaczy, że jak wy przyjedziecie na Awę, macie robić whipa z szafki. Aj, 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 aj. Ta szafka jest wyższa ode mnie, taka jak kotek mniej więcej. No i jest wysoko.
Czyli dwa metry prawie.
<laughs> Pod drop. Aaaa.
X D D D D D D D D D X D D D
Ja już tak nie dobija.
Dobry, dobry jest.
Spróbujcie sami, zajebiście.
<laughs> Nie, już mówiłem, żeby nie próbowali. Stań kotek jeszcze do tego, żeby pokazać.
Prawie dwa metry, jak widać, ja mam metr dziewięćdziesiąt,
dziewięćdziesiąt trzy.
No ja stanę, o.
dziewięćdziesiąt trzy, więc prawie dwa metry.
No tak, jestem niższy od ciebie.
Maciek ma metr dziewięćdziesiąt siedem, też jest blisko przeszkody.
I pół, i pół. Tak. Ale fajnie, fajnie, spoko.
First
Dobra, jesteśmy na ostatniej sekcji, więc tutaj każdy z teamu musi już zrobić triczek. I kończymy to, jesteśmy troszeczkę zmęczeni. Ja teraz robię rail ride'a do whipa, czyli jadę po tej cienkiej rurce.
Ale ich zdisował.
No, zdisował.
Na maksa zdisował. Znany jest chyba.
Paweł Market coś tam jest. O!
Ale banger!
Mega za... Ej, kotek dzisiaj w jakimś gazie jest.
Zajebiście.
Dawno tego nie widziałem, że tak dobrze jeździ. To jeszcze tylko Alek chce ten transfer i koniec.
Piona.
I skończyliśmy! Poproszę aplauz w postprodukcji, bo nikt mnie nie klaszcze. Tyry! Zrobiliśmy wszędzie whipy, dosłownie wszędzie. Wszędzie.
Leciały pot, krew, łzy, wszystko.
Robiliśmy to czterdzieści osiem godzin.
Tygodniami.
Bez spania, bez picia, bez wody, bez jedzenia. Poświęciliśmy.
Łapka w górę za to, widzowie, łapka w górę.
Jeżeli dobijecie tysiąc łapek w górę, to jedziemy do Santiago.
Ogólnie z racji, że jesteśmy crazy motherfuckers, idziemy na wukatkę i kotek robi e, tail whipa, tak jak przez cały odcinek robiliśmy. Tylko że już nie na AveParku, tylko w Wukadce. Wukatka to jest warszawska kolej dojazdowa. Taka ciekawostka, jeżeli chcecie dojechać na AvePark z Warszawa Centralna, wystarczy, że pójdziecie na Wukadkę, są to pięć stacji. Wy wysiadacie na Warszawa Raków. No. Jedzie już, to nasza Wukatka, a twoja bardziej. Safety first.
Ty,
Let's do it!
ty w butach. Chyba mój rozmiar.
Wyskakuj.
Wyskakuj z butów. Dzięki.
Dobra, podjeżdża.
Dla mnie to w sumie...
Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj powtórę, dawaj powtórę. Dobra, czekaj.
Kurde, odjadę.
Czekaj, czekaj, no zatrzymamy ją, zatrzymamy ją.
No co ty?
No zatrzymamy ją, dawaj, dawaj, dawaj. No jedź, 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 dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. Dwa whipy z wokatki, aje. Także widzowie, odcinek z robienia tail whipów uważam za zakończony. Dziękuję za obejrzenie. Zostawcie followka na Instagramie i TikToku Scootive.
I robimy ostatniego whipa przed A B Parkiem, zobaczcie.
No jelo, przykrywasz kamerę.
Już koniec?
Tak, przykrywasz.